W czwartek odbyła się sesja Rady Miejskiej we Wrześni. Obradowano w ekspresowym tempie. Oprócz zatwierdzania mało ciekawych uchwał, radni zgłaszali zapytania i interpelacje.
Tak, pewne zmiany i...
Ja dzisiaj miałbym w sumie taką propozycję tutaj dla pana burmistrza i też dla państwa radnych. Mianowicie chciałbym, idąc za przykładem Poznania, wykorzystać w naszym mieście, gdyby się dało, pewne elementy tak zwanego systemu informacji miejskiej. To znaczy, ten system jest już wdrażany, są choćby jednolite nazwy ulic, natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę na dwa dalsze elementy, które w Poznaniu bardzo mi się podobają, a mianowicie oznaczenia atrakcji turystycznych, a także wytłumaczenia tak zwanych nazw ulic. Chodzi tutaj o coś takiego, że na przykład jeśli chodzi o Wrześnię, to poszczególne zabytki, czy też najciekawsze miejsca, czy też pomniki nie są oznakowane w jednolity sposób, ani na przykład z użyciem także obcych języków. Więc czy to turysta, czy to przyjezdny, po prostu będąc we Wrześni na miejscu za bardzo nawet nie może się zorientować, co jest co. I to jest pierwszy element takiego programu, który w Poznaniu od paru lat funkcjonuje świetnie. Tutaj może puszczę Państwu zdjęcia. Na poszczególnych po prostu obiektach są krótkie informacje na tablicach poliwęglanowych o danym obiekcie z tłumaczeniem. One są ujednolicone. Tutaj jest na przykład obok jeszcze znak, że to jest na trakcie królewsko-cesarskim i to naprawdę robi bardzo fajne wrażenie estetyczne. U nas już są te bardzo takie też ciekawe tablice wmurowane w chodniki, natomiast to można by po prostu umieszczać na budynkach, na farze, na ratuszu, na sądzie, przy muzeum regionalnym, czy też na przykład przy pomnikach, które też nie są oznakowane i nie każdemu przyjezdnemu mogą dokładnie tłumaczyć, o co chodzi. I tutaj druga rzecz, to mianowicie w Poznaniu też się pojawiły bodajże w 2008 takie bardzo fajne też tabliczki pod nazwami ulic. To znaczy te tabliczki polegają na tym, że oprócz wytłumaczenia choćby historii ulic jest takie bardzo fajne przedwojenne zdjęcie dawnej ulicy. We Wrześni były już wydawane albumy z bardzo ciekawymi przedwojennymi widokówkami i to też byłoby jakieś takie miłe uzupełnienie wystroju naszego centrum. Więc po prostu tak jakimś takim ogólnym celem takiego tutaj wniosku, który też złożę tutaj na piśmie do panów burmistrzów, było po prostu tutaj poprawienie takiej estetyki i takiej turystycznej informacji w centrum naszego miasta. Dziękuję.
Do jakiejś specjalnej dyskusji. My też jesteśmy za tym, żeby te oznaczenia pojawiały się, żeby te informacje dotyczące miasta, naszej historii były powszechnie dostępne i w takiej ciekawej formule zrealizowane. Myślę, że jest przedmiot do rozmowy, jest przedmiot do dyskusji z panem radnym. Będziemy tu na bieżąco w kontakcie i myślę, że jakieś rozwiązania wprowadzimy, te, które tutaj zasygnalizował w swojej wypowiedzi.
Dwie sprawy. Co jakiś czas przez ostatnią kadencję przewijała się sprawa internetu w naszej gminie.
Ja chciałbym prosić o przyspieszenie działań w tym kierunku, żeby umożliwić naprawdę na wsi jakieś cywilizowane odbieranie internetu. Ci z Państwa, którzy byli zmuszeni korzystać z radiowego internetu, odważę się nawet powiedzieć jakiej firmy, firmy Teldik, to chyba wiedzą, o czym mówię, że większe opady deszczu czy powiem złośliwie przelatująca wrona nie pozwoli się połączyć bez pół dnia. Także bardzo bym prosił to mieć na względzie przy planowaniu wydatków na przyszłość, czy może już budżetu na następny rok. I sprawa druga również dotyczy uzupełnienia oświetlenia ulicznego na wsi. Ja już o tej sprawie pytałem, pan burmistrz Kałużny odpowiedział, że raczej są przewidywane wyłączenia lamp, jednak nie obserwuję, żeby to miało miejsce i prosiłbym, żeby powrócić do tego projektu i uzupełnić zresztą obiecane wcześniej oświetlenie na wsi. Dziękuję.
Ten dostęp co do zasady jest. Jest to dostęp powszechny, rynkowy. I właściwie każdy mieszkaniec, który posiada linię telefoniczną, praktycznie z tego internetu może korzystać. Jest.
Ale nie mieszkaniec Gozdowa, bo tam jest tak stara centrala, która uniemożliwia właśnie korzystanie z łącza kablowego.
Mhm. Może tak, może tak być, ale mam na pocieszenie jeszcze jeden punkt, którego za
I to chyba dotyczy Marzeniwa.
Ale na Wrzesiu to samo jest z tym zakupem.
chwilę powiem. Bo ja zgadzam się co do tego, że sieci są stare i nie zawsze możliwości czy właściwości tej sieci umożliwiają logiczne korzystanie z tego internetu, ale na pocieszenie mam fakt, że Urząd Marszałkowski pracuje nad internetem szerokopasmowym z powszechnym dostępem w każdym miejscu każdej gminy. W tej chwili jest opracowywany projekt takiej sieci szkieletowej i w oparciu o tą sieć szkieletową będzie później rozwijana sieć, dalsza sieć, ta mniejsza, komunikująca już poszczególnych odbiorców. Będzie to wszystko wykonane w standardzie światłowodowym, który na pewno wyprzedza jakość tych linii telefonicznych o 100 lat, myślę.
To znaczy też jest to wiadomość pozytywna. Otóż prowadzone są rozmowy takie, aby ta rozbudowa oświetlenia ulicznego na wsi była zrobiona jeszcze w tym roku. Także obecnie trwają etap negocjacji cenowych z wykonawcą.